Witam! Jest niedziela, jest mniej więcej po godzinie 14, więc na co pora? Może pora na Telesfora? Nie. Może pora na pory w śmietanie? Też nie. Pora na kolejny odcinek Godsa. Witam wszystkich serdecznie. Ruszamy do przodu, tak jak pamiętacie z poprzedniego odcinka, Vivien jest już wyekwipowana, gotowa, żeby stawić czoła wszelkim możliwym zagrożeniom. Dlatego ruszamy na Kruczą Górę do świątyni Ladryande. A ładna trawa. Podoba mi się. Ale cóż, na początek chciałbym wyjaśnić fakt, że troszkę zniknąłem, tak? Nie było odcinka w niedzielę pomiędzy Wigilią a Nowym Rokiem, ponieważ no, miałem pewne rzeczy na głowie. O, tymianek! Miałem pewne rzeczy na głowie i po prostu nie miałem głowy do tego, żeby to robić. Jak pamiętacie, chyba już to mówiłem, ale jeszcze raz. Jak pamiętacie, Vivien jest już wyekwipowana i teraz no stwierdziłem, że popchniemy, należy posunąć fabułę do przodu. Nie zamierzona gra słów. No ale jak pamiętacie, a jeżeli nie pamiętacie, to wam przypomnę. Wieśniacy mają taki problem, że w świątyni Ladryande osiedliła się matka tych stworków, tych goronów. No i trzeba by było... O, jak ładnie. I trzeba by ją było stąd wykurzyć. Jak widzicie, gorony same w sobie nie są dla nas w tej chwili jakimś strasznym przeciwnikiem. Dla nas. Znaczy dla mnie, bo no ja gram, tak? To jest... Nie powinienem używać takiego zwrotu, bo to nawet promotor przy pracy magisterskiej tak twierdzi. To jest taka mowa socjalistyczna mocno. My towarzysze, nie? Zobaczmy mapę. Oj. Prawda, przycisnąć. No, dolinka jest całkiem ładna, całkiem spoko. I widać, tutaj jest ta świątynia. Ale niestety ja nie pójdę prosto, bo chcę nałapać te doświadczenia i chcę ogólnie wszystko oczyścić dokładnie. Może jeszcze coś znajdę, jakiś tymianek czy coś. No, zbieram tych ziół, to otworzę aptekę, już o tym mówiłem przy bagnach. Ale generalnie to jest w tej chwili sytuacja podobna jak na bagnach, bo no, gorony nie stanowią jakiegoś wielkiego zagrożenia. Ale za to exp leje się strumieniami.
W stosunku do obrażeń z poprzedniego sprzętu, to to, co się teraz dzieje, to Vivien jest teraz jednoosobową armią w tej chwili. Czy tu jest gdzieś coś ciekawego? Nie specjalnie. Jeszcze jest potworek, tam jakieś potworki są. Dobra, to lejemy, nie? To będzie, myślę, szybkie, bo właśnie postanowiłem się skupić na tej świątyni. Oczyścimy ją, może jeszcze... Wow, wytrzymał. Może jeszcze odbiorę nagrodę za to zadanie i na tym skończymy. Będzie poziom niedługo, coś czuję. Ale zaraz, co to są za stworki? Kordosz. Co to jest? W sumie trochę przypomina mi to... Tego, no, jak się nazywa? No tego, co na bagnie. Jak mu było? Przed chwilą przecież to powiedziałem, no. O, chrapasy, no tak. Przypomina mi to trochę chrapasy. Co my tu mamy? O, poziom poleciał. Jakieś oczko, jakiś ząbek. Dobra, poziom. I tym razem chciał nie popełnić tego błędu, co ostatnio. Więc w zręczność wszystko pójdę, żeby było wyższe prawdopodobieństwo trafienia. A w następnym awansie, no chyba trzeba by było witalność poprawić, może szczęście albo siłę, zobaczymy. Chyba bardziej siłę, bo widzę, że kobieta już się porusza wolniej. Znaczy przy bieganiu może tego tak nie widać, ale jednak im większy ciężar, tym bardziej Vivien zwalnia. No i w sumie już obeszliśmy tą górę, nie? No, znaczy prawie. O, i tu jest jeszcze Goron. Przegapiłbym. Teraz to jeszcze jest dosyć prosto i doświadczenie się daje strumieniami, ale później na dalszych etapach gry jest już trochę gorzej z tym. Znaczy, no tak. Ich drużyna jest większa, więc i mamy wsparcie magów, więc powinno być prościej, a jednak umiera się i to dosyć sporo. Tak naprawdę wszyscy jakby to ująć po lolowemu, fokusują, czyli no, głównie skupiają się na biciu maga, który oczywiście zajmuje się leczeniem, najczęściej samego siebie, więc nie bierze udziału w walce. Tymianek, tymianek, tymianek. Jeszcze jeden goron. Faktycznie ich tutaj dużo, nie?
W sumie muszę stwierdzić, że ten goron fajnie wygląda. Na pewno ma taką dużą szczękę, ale ogólnie rzecz biorąc wygląda fajnie, tak trochę tak przytulnie może. No znaczy, może nie do końca przytulnie, bo to łuski w końcu i to wygląda jak taki większy gad. Ale no, zastanawiam się, jakby to wyglądało jako zwierzątko domowe, jako piesek pewnie by się sprawdziło. Na pewno jest trochę bardziej groźne i przede wszystkim nie szczeka. Ale chyba lepiej, jednak nie chciałbym tego sprawdzać. Tymianek. Musimy dla obrony zebrać co najmniej 10 sztuk tego badziewia. Tymianek. O. Także jednak trzeba się trochę poświęcić. Jeszcze jeden goron. Ale jak widać, przedzieranie się przez to idzie szybko. Naprawdę fajnie wygląda. Dawaj Vivien, lejesz go. O, te biedne zwierzątka. To jest... O, już widzimy świątynię Ladryande. Widzę. No ale wy też widzicie, dobra. No więc widzimy świątynię Ladryande, a ja widzę tymianek. Dobra, trzeba walczyć o ten tymianek. Ła, tym razem 3 kordosze. Wygląda to trochę jak taki lądowy aligator. I pada na jedno uderzenie. I pudłuje. Jak miło. Dawaj, Vivien. Ła, krytyka za stówę. No, jeszcze raz. Jeszcze go raz. No jak pięknie. Niedługo będzie awans. W sumie ta lokacja nie jest trudna, ona jest chyba właśnie w ten sposób pomyślana. Aha, niedługo idziesz do lasu, to znaj łaskę pana. I tutaj możesz sobie trochę nabić doświadczenia, zanim pójdziesz na prawdziwą rzeź. Tu jest jeszcze Goron, to będziemy mieli poziom przed starciem z głównym bossem. No jak miło. Znaczy, nie z głównym bossem, tylko z matką Goronów, a ona ma trochę wysoki poziom, o ile pamiętam. No i jak tak Vivien przywali tej matce, to znaczy, że wygraliśmy w pierwszym ruchu prawie, nie? I teraz na serio. Trzeba podnieść jej witalność. Dobra. Tu nic nie ma. Bo oczywiście ja się dalej rozglądam za tym zielskiem.
I się zastanawiam, no tak, gorony są, ale co robią tu kordosze? Bo szczerze powiedziawszy nie widzę za specjalnie związku między tymi dwoma stworami. Znaczy oczywiście one nie występują tuż obok siebie, tak? Bo gdyby występowały tuż obok, to pewnie by walczyły. Nie występują w grupach razem, ale biorąc pod uwagę, że znajduje się tutaj matka goronów i że cała świątynia, teren wokół świątyni jest przez gorony dosłownie zajętym, to trochę mi to coś nie ten. Coś jest nie tak. Oho, tam jest główny zły. Ale ja jeszcze na szybko się rozejrzę, czy nie ma tymianku. Czy tu jest coś ciekawego? Nie ma. A tam? Ja wiem, że to nuda, ale takie kotlinki właśnie często kryją jakieś kryształy. Albo coś takiego. Chlebek. No w sumie... No wiadomo, w takich grach główny bohater najczęściej jest zbieraczem. I no zbiera wszystko i wszędzie i potem ma z tego... No, chlebek się zawsze przyda, nie? Tymianek jeszcze jeden. Jest matka goronów i ona ma poziom 8. No to co, walczymy, nie? Trochę to duże. Duże i z rogami. I ma 163 punkty życia. No dobra, lecimy. Dobra. Może jej wali po dwa razy, ale generalnie obawiam się, że trochę szybko. Zobaczmy tutaj. Ale poziom. Tył gorona, rogi gorona. Czy to może czaszka? Nie wiem, kopyta. O, coś się dzieje.
Thank you for your help, Vivien.
Bogini Ladryande. Dziękuję za twą pomoc, Vivien. Pomoc? Jak zwykła kobieta może pomóc bogini? Ty nie jesteś zwykłą kobietą, Vivien. Wiem o tobie wszystko. Różnisz się od przeciętnych śmiertelników. Dlaczego opuściłaś swoich ludzi i pozwoliłaś im umierać z głodu? Jestem boginią urodzaju. Mogę sprawić, że rośliny i drzewa będą się lepiej rozwijać i szybciej rosnąć. Choć moje możliwości ingerencji w rzeczy materialne są ograniczone. Jednak kiedy te kreatury opanowały moją świątynię i dolinę, musiałam działać. Jak widzisz, muszę czasem polegać na takich odważnych wojowniczkach jak ty. Moi ludzie nie byli wystarczająco silni. Jestem tutaj, ponieważ potrzebuję twojej pomocy.
Wiem, mam coś, co należy do ciebie. Kiedy przyszłaś przez ten świat, twój duchowy byt został rozdzielony pomiędzy bogów tego świata. Weź proszę tę iskrę duchowego bytu. Będę ci wdzięczna, kiedy przyjdzie twój dzień. Dobrze, będzie ci potrzebna, kiedy przyjdzie twój dzień. Dziękuję ci. Niestety nie przychodzę tu po cząstkę swojego duchowego bytu. Nawet sobie nie wyobrażasz, z jaką walczysz siłą. Jeżeli ją zniszczysz, spowodujesz ogromną katastrofę. Choć wielu bogów będzie ci wdzięcznych. Przekonasz się. Nie można zatrzymać koła przeznaczenia. Muszę pomóc ci w tym trudnym zadaniu. Wszyscy bogowie wiedzieli, że kiedyś nadejdziesz. Mogę ci dać pierwszy element broni, której szukasz, aby zdobyć pozostałe. Musisz odnaleźć pozostałych bogów. Czekaj, co masz na myśli, mówiąc, że spowodują ogromną katastrofę? Skąd bogowie wiedzieli, że się kiedyś pojawię? Twoje słowa są dla mnie strasznie tajemnicze. Nie mogę ci powiedzieć nic więcej. Mogłabym zmienić przeznaczenie. Żegnaj, Vivien. Bądź dzielna i silna. Życzyłabym ci powodzenia, ale wiem, że i tak zwyciężysz. Tak jest napisane. No shit, Sherlock. No dobra. Pójdę w siłę na razie. Róg gorona, tył gorona, łuska kopyta i tak dalej. Aha, jeszcze. O, zobaczcie, co nam się pojawiło. Rękojeść kontrbroni. Jest to jedna z części kontrbroni, której szukasz. Typ kolekcja, bezcenne, waży kilogram. No cóż, zawsze jesteśmy do przodu, tak, jeżeli chodzi o fabułę. Jeszcze do nagroda Gozarda. No cóż, jeszcze zobaczymy tutaj na podium, w tej świątyni, czy tutaj coś nie leży, czegoś nie ma i tak dalej. Tutaj to ja widzę, nie? Tylko moment. Moment, moment, moment. No dobra. Kukurydza, kiełbasa i owoce. To nie było trudne, ale no w momencie, kiedy ma się taki sprzęt, to tutaj ciężko jest znaleźć coś trudnego. Tymianek jeszcze. No, właśnie ekwipunku buntujące się rośliny. I myślę, że teraz ruszymy jeszcze po nagrodę od Gozarda i to będzie koniec tego odcinka. Będzie po prostu krótszy, tak? Bo ja zauważyłem, że ostatnio mam tendencję do tego, że odcinki mają po 20 minut. Chyba przestałem pilnować czasu. I to nie jest dobrze, bo generalnie wiem, że ktoś patrzy, ile? 20 minut? 30? Porąbało cię? Sam też nie lubię oglądać zbyt długich filmików, chyba że to jest z jakiejś gry, która mi się bardzo podoba. Jest coś? Nie ma, dobra.
No to teraz idziemy do Petrowc, a potem trzeba będzie już ruszyć do lasu, ale to w następnym odcinku, bo tak jak gdzieś tam wspominałem, ten las, przeklęty las, to jest po prostu katorga. A na razie trzeba odebrać nagrodę. Ładuj się. No taka piękna gra. W sumie fajnie się raz na jakiś czas tak przespacerować. Generalnie może grafika, tak jak już gdzieś kiedyś wspominałem, grafika nie jest najwyższych lotów, ale szczerze powiedziawszy, podoba mi się bardziej niż ta przesadzona grafika niektórych produkcji. No i można się poprzeglądać. Może nie wszystkie rzeczy są jakoś specjalnie szczegółowo, ale jest ładnie, tak? Gorast. Dobrze cię oceniłem. Widziałem tę odwagę w twoich oczach. Oto obiecana nagroda. No i w sumie dostaliśmy chyba jakiś hajs, ale no nie jestem pewien. Nie interesuje mnie to. Wracamy do drogowskazu. Generalnie nawet śmiałem stwierdzić, że tutaj grafika w tej chwili jest lepsza niż w niejednym GTA. Z tych nowszych oczywiście. Tylko że no, to jest troszkę inny styl graficzny, tak? Bo tam mamy świat bardziej nowoczesny, tutaj mamy taki klimat fantasy i wszędzie go widać. Proszę Państwa, witamy w przeklętym lesie. No i co? Bo tak jakby się... Hello? Może się ładuj? No przez chwilę się przestraszyłem, że będę musiał od nowa robić tą świątynię Ladryande, naprawdę. Aha. Witamy w przeklętym lesie. Na razie jest trochę taki mało leśny, ale za chwilę. Teraz patrzcie. Tak. To jest naprawdę, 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 naprawdę cholernie duża lokacja, a tych gór nie da się przeskoczyć. I na dodatek jak dojdziemy tutaj, to jeszcze będzie trzeba się wracać. Także myślę, że ten las będzie podzielony co najmniej na dwa razy.
A na razie jeszcze przejdziemy przez, że tak powiem, wstęp fabularny. To jest Erwin. Zapewne pamiętacie go. Atarion i Dalien. Oni byli w mieście.
You! I think you are the elf I saw in Slavingrad.
Ty jesteś tym elfem, którego widziałem w Slavingradzie.
Dalian, Atharion, they are dead.
Dalien, Atarion, oni nie żyją. Ich duch już nigdy nie zabłyśnie.
Never will their spirit shine again.
I jak to się mogło stać?
How did that?
Co tu się stało? Kto zabił twoich przyjaciół? Czemu miałbym ci odpowiadać, człowieku? Odejdź albo poznasz siłę mojego gniewu. Rozumiem twój smutek i gniew, ale te uczucia ci nie pomogą. Nic już nie wróci im życia, gdybym tylko mogła ci jakoś pomóc. A kto może mi pomóc? Dalien i Aterion byli mistrzami strzał. Teraz nie żyją. Nigdy nie wykonam swojego zadania. Po takiej porażce nie będę mógł się pojawiać w Tyladenjar. Co za hańba! Prawdziwy wojownik nigdy się nie poddaje. A gdybym zaoferowała ci moją pomoc, miałbyś więcej szans na odwrócenie swojego losu. Zaufaj mi, a nie pożałujesz. Nie rozmawiam z ludźmi, ale od ciebie bije jakaś dziwna, potężna i tajemnicza aura. Kim jesteś? Mam na imię Vivien, ale nie mogę ci powiedzieć o sobie nic więcej. Dobrze, Vivien, szanuję to. Być może nasze spotkanie nie jest tylko zbiegiem okoliczności. Opowiem ci o mojej niedoli. Zostałem wysłany z zadaniem znalezienia Maleka i jego zbuntowanych elfów. Nie sądziłem jednak, że jest aż tak, tak mocny. Zdobył sobie wielką moc nad elfami, które wstąpiły na ścieżkę zła. Kim jest Malek i te zbuntowane elfy? Malek to upadły elf. Zdradził nasze wartości i mądrość. Przez setki lat elfy wiodły w północnym lesie bezpieczny żywot, z dala od okrucieństw i szaleństw świata zewnętrznego. Ale niektóre elfy znudziły się tym spokojnym życiem, stały się agresywne i wybrały ścieżkę wojenną. Najpierw zabijały niebezpieczne bestie, które nas zdradziły. Później jednak zapragnęły zdobyć władzę nad pozostałymi stworzeniami zamieszkującymi las Tyladenjar. I w końcu zaczęły zabijać wszystkich, którzy odmawiali im posłuszeństwa. Byli karani i wyklinani z rodziny elfów. Poprzysięgli okrutną zemstę. Zamienili się w dziką i nieprzewidywalną siłę niszczącą wszystko i wszystkich, którzy weszli im w drogę. Zaślepiła ich żądza krwi, a ich pasją stało się zabijanie i rządzenie. Otrzymałem zadanie znalezienia ich głównej bazy i doniesienia o tym Radzie Elfów. Ale zawiodłem. Jeśli to prawda, ludzie zamieszkujący w okolicy przeklętego lasu są w niebezpieczeństwie. Pomogę ci, choć nie będzie to łatwe. Słyszałam, że dzieją się tu dziwne rzeczy. Wysłano mnie w celu przywrócenia porządku. Mam też zabić władcę zwierząt. Jeśli pójdziesz ze mną, spróbujemy odszukać obóz zbuntowanych elfów.
To uczciwa propozycja. Jeśli istnieje sposób zadośćuczynienia i pomszczenia śmierci moich przyjaciół, muszę spróbować. Nie marnujmy czasu. Chodźmy do przeklętego lasu i odszukajmy władcę bestii. Dałaś mi nowe siły, Vivien. No i tak jak mówiłem, Erwin jest tutaj naszym kompanem. Facet ma 5. poziom, także no nie jest źle. Ale trochę ma mało hapsów. No umówmy się, na 5. poziomie mając 68 punktów zdrowia, to on jest taki trochę barszcz. Nawet taki bardzo mocny barszcz. Coś tam umie w walce wręcz, coś tam umie w magii, bo łebski trochę jest. Zobaczmy. No, jeżeli chodzi o odporności na zbroję, to jest całkiem nieźle. Szybkość chodu też. On jest tylko magiem i wojownikiem na praktykancie, czyli w dalszym ciągu słabo. I zaraz... Ach. Zacięło się tak, że wam niestety nie pokażę jego ekwipunku, ale jedno co wam mogę powiedzieć, to to, że jego zbroi po prostu nie da się mu zabrać. Jest z nim związana questowo. Osoby, które grały w Baldur's Gate'a, powinny kojarzyć takie, że były takie smaczki, że niektórych rzeczy po prostu nie dało się zabrać niektórym postaciom, na przykład łowca Misk miał swojego chomika, którego nie dało rady mu odebrać. Zapisało się czy nie? Natomiast no, u niego właśnie ta zbroja. Dobra, teraz się zapisało. No i jeszcze no, uzbrojenie ma fatalne. I to byłoby na tyle. Później jeszcze wrócimy do Przeklętego Lasu, ale na dzisiaj już dosyć. Dziękuję. Do widzenia.